Z Ewangelii według Świętego Marka. Jezus przyszedł do swego rodzinnego miasta, a towarzyszyli mu jego uczniowie. Gdy zaś nadszedł szabat, zaczął nauczać w synagodze. A wielu, przysłuchując się, pytało ze zdziwieniem: skąd to u niego? I co za mądrość, która mu jest dana? I takie cuda dzieją się przez jego ręce. Czy nie jest to cieśla, syn Maryi, a brat Jakuba, Józefa, Judy i Szymona? Czyż nie żyją tu u nas także jego siostry? I powątpiewali o nim. A Jezus mówił im: tylko w swojej ojczyźnie, wśród swoich krewnych i w swoim domu może być prorok tak lekceważony. I nie mógł tam zdziałać żadnego cudu. Jedynie na kilku chorych położył ręce i uzdrowił ich. Dziwił się też ich niedowiarstwu. Potem obchodził okoliczne wsie i nauczał. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, Pan Jezus przychodzi do swojego domu rodzinnego, przychodzi do swojego miasta, przychodzi do swojej synagogi, której tak często w szabat słuchał Słowa Bożego i przeżył to swoje zaproszenie na bimę, aby mógł interpretować Słowo Boże. W Ewangelii Świętego Łukasza widzimy, że Pan Jezus tak zinterpretował to Słowo Boże, że nie tylko się dziwili, aż w końcu jak usłyszeli, że te słowa spełniły się na nim, że Duch Pański nade mną, ponieważ posłał mnie i namaścił, czyli Mesjach to jest namaszczony, abym ubogim głosił dobrą nowinę, więźniom wyzwolenie, a jeńcom wyzwolenie, a właśnie smutnym radość, rok łaski od Pana, i że te słowa się spełniły, wtedy reakcja była jednoznaczna. Nie tylko, że nie uwierzyli, ale nawet stwierdzili, że to bluźnierstwo. Chcieli go nawet zabić. Więc słuchacze, którzy znali Pana Jezusa, tak naprawdę go nie znali. Kiedy Pan Jezus się przedstawił, nie uwierzyli w Niego. Nie uwierzyli w to, że jest tym, za kogo się uważa. A uważa się za kogoś, kto spełnia obietnice mesjańskie, obietnice prorockie. Owszem, kiedy Pana Jezusa słuchali, byli zdziwieni, że jest to wszystko bardzo mądre. Dziwili się, przecież nie należał do żadnej szkoły rabinicznej, nie uczył się w tych szkołach, a kiedy nauczał, nauczał inaczej niż uczeni w piśmie. Nauczał z mocą. Jego słowo nie tylko miało mądrość, ale miało moc do wyrzucania złych duchów, do uzdrawiania. To słowo zmieniało życie, ale jednocześnie przecież my go znamy. Znamy go przecież, tyle lat z nim mieszkaliśmy, chodziliśmy do niego, może wykonywał nam jakieś prace z drzewa, bo był cieślą, można było u niego zamówić różne rzeczy, on wykonał.
z tego żył, więc my go znamy. To nie jest jakiś szczególny, niezwykły człowiek. A co dopiero jakiś Mesjasz, Syn Boży. Nie, to niemożliwe. Nie, nie, to Mesjasz będzie z nieba, po prostu stąpi i my wszyscy w niego uwierzymy. Teraz taki zwykły człowiek nie może być Mesjaszem. Nie. Zauważmy, że Pan Jezus, chociaż nałożył ręce i uzdrowił, jest powiedziane, że nie uczynił żadnego cudu. Dlaczego? Przecież oni wyzdrowieli. Ale cud, żeby był cudem, czyli dziełem Boga, to ma prowadzić do zjednoczenia z Bogiem. Cud jest zrealizowany wtedy, kiedy człowieka przez cud Pan Bóg jednoczy z sobą. A kiedy ci ludzie potraktowali Pana Jezusa tylko jako uzdrowiciela, to jeszcze nie był cud, to było tylko uzdrowienie. Nawet niezwykłe uzdrowienie, a jeżeli nie będzie w tym wszystkim człowiek nawrócony, nie zjednoczy się z Bogiem, wtedy ten cud jeszcze nie jest cudem. Jest tak jakby cudem, który się jeszcze nie zrealizował. Realizacja cudu to tak jak w przypadku 10 trędowatych. 10 prosiło o miłosierdzie, zostali uzdrowieni, ale cud zdarzył się tylko w tym jednym z 10, tym Samarytaninie, który przyszedł podziękować. Cud polegał na zmianie drogi życia. I Pan Jezus mówił do niego, że właśnie twoja wiara ci uzdrowiła. Cud budzi wiarę i potrzebuje wiary. Potrzebuje, żeby przyjąć łaskę cudu. Człowiek bez wiary może doświadczyć działania Pana Boga, ale jeżeli zabraknie mu wiary, to nie przyjmie mocy, która go przemieni. Będzie tylko cały czas na tej płaszczyźnie ziemskiej. Będzie traktował Boga jako swojego służącego do wypełnienia swoich własnych planów. Na czym polegało to lekceważenie Pana Jezusa w swoim rodzinnym mieście? Polegało na pewnego rodzaju herezji. Co to jest herezja? To jest zaprzeczanie pewnej objawionej prawdzie Bożej. Pan Jezus się objawia, ukazuje swoją tajemnicę, kim tak naprawdę jest, ale jego mieszkańcy właśnie tego Nazaretu tego nie przyjmują. Trwają dalej w swoich przekonaniach, w swojej herezji. Herezja to też w pewnym sensie jest grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Grzech, który powoduje, że człowiek nie może się nawracać. Powoduje, że Boga człowiek może lekceważyć. Może go traktować nie tak, jak jest naprawdę Bogiem, tylko traktować go według swoich oczekiwań, swoich marzeń, swoich pragnień, tak jakby Pan Bóg był stworzony na obraz i podobieństwo naszych pragnień. Nie, Pan Bóg zapragnął nas i pragnie, żebyśmy byli do Niego podobni i żebyśmy zrealizowali w swoim życiu Jego pragnienia, Jego wolę.
I wtedy staje się rzeczywiście Bóg prawdziwym Bogiem w naszym życiu. Bo kiedy mamy nieprawdziwy obraz Pana Boga, to ten obraz nieprawdziwy nie będzie Bogiem, po prostu będzie bałwochwalczy. Będzie powodował, że człowiek staje się człowiekiem oddalonym od Boga. I dzisiaj jesteśmy kuszeni do tego, żeby nie słuchać proroków, którzy pokazują prawdziwego Boga, tylko pokazują Boga, który właśnie jest odpowiedni do naszych zapotrzebowań. Jesteśmy zanurzeni w świecie marketingu, w świecie z różnych sprzedawanych ofert, różnych <laughs> rzeczy, które się sprzedaje nam. I próbuje się nam sprzedać też takiego Pana Boga, który nie będzie za dużo wymagał, będzie takim Bogiem dostosowanym do naszych potrzeb. I często tacy prorocy mają dosyć duży posłuch, chętnie takich proroków się słucha, szczególnie tam, gdzie nie trzeba za dużo się starać, bo przecież wszyscy i tak będą zbawieni, wszyscy są przecież dobrzy, że wystarczy być dobrym człowiekiem, nie trzeba szczególnie tutaj zmieniać swojego życia, swojej mentalności, wystarczy, że będę dobrym człowiekiem, tak jak już jestem dobrym. A jeżeli coś jest niedobrego, no to przecież Pan Bóg i tak wie, że jestem słaby, no przecież takiego mnie stworzył, to On odpowiada za moją kondycję. I kiedy zabraknie takiej współpracy z Bożą łaską i zabraknie takiego wsłuchiwania się w prawdziwy obraz Pana Boga, wtedy będziemy tworzyć sobie religię oszukańczą. Bo religia oszukańcza to stawianie człowieka w centrum. Centrum, który ten człowiek staje się drogą Kościoła, staje się drogą synodalną, drogą, która będzie takim poszukiwaniem, co by tu jeszcze człowiekowi dogodzić. Jeżeli człowiek mówi, chcemy mieć błogosławione związki jednopłciowe i traktowane jak małżeństwa, no to może właśnie trzeba słuchać człowieka, no i więc stworzymy sobie taką religię, której to będziemy realizować. I wiele już na przykład denominacji chrześcijańskich wpadło na taki pomysł, żeby rzeczywiście wprowadzać do swojego nauczania, że są te związki chciane przez Boga. Również jeżeli na przykład ktoś chce aborcji, no to aborcja staje się prawem człowieka. W związku z tym taka denominacja chrześcijańska też może mówić, a to jest kwestia sumienia, jak ktoś uważa, że dla niego jest to dobre, to jest dobre, a jak ktoś uważa, że to jest złe, no to jest dla niego złe. To wszystko trzeba zostawić do wyboru w sumieniu. Nie ma prawdy obiektywnej. I znowu tworzymy sobie własną religię, która nie będzie słuchać Boga, tylko słuchać człowieka. Człowiek czego chce, co oczekuje. Może oczekuje, dajmy na to na przykład, żeby były rozwody, żeby była antykoncepcja. Ile to było hałasu w Kościele katolickim, kiedy chciano zalegalizować w nauczaniu Kościoła katolickiego właśnie antykoncepcję i papież Paweł VI w Humanae Vitae powiedział, że nie, że to nie jest droga do zbawienia. Kościół jest powołany po to, żeby nie tyle dogadzać ludziom i realizować ich potrzeby, co prowadzić ich do zbawienia, realizować wolę Boga. Kościół realizuje to, co powiedział święty Piotr przed Sanhedrynem. Trzeba nam bardziej słuchać Boga niż ludzi. Ludzie mają przyjąć drogę, która prowadzi ich do zbawienia. Nie poznajemy drogi do zbawienia na zasadzie głosowania. Kto twierdzi, że tędy pójdziemy, to będziemy zbawieni, tylko na zasadzie, że ktoś przyszedł od strony domu Ojca i powiedział, którędy iść. I On jest drogą. To jest Jezus Chrystus. I kiedy Go lekceważymy? Wtedy, kiedy nie przyjmujemy Jego nauczania, kiedy nie przyjmujemy Jego słów, albo przekręcamy Jego słowa. Jakby próbujemy je przemienić tak, żeby pasowały do naszego życia. Nie tyle słowa Chrystusa nas przemieniają, co raczej my próbujemy przemienić słowa Chrystusa tak, żeby pasowały do naszego życia. I to znowu jest oszukańcza religia. Fałszywy mesjanizm. Prawdziwy mesjanizm to jest Jezus Chrystus, który nas prowadzi. On nas prowadzi bezpieczną drogą poprzez sakramenty, sakrament pokuty i pojednania. Lekceważony Chrystus może być wtedy, kiedy ktoś odrzuca ten sakrament. Mówi, a Pan Bóg wie, dogadamy się tam. A przecież Pan Jezus powiedział wyraźnie, którym grzechy odpuścicie, są mi odpuszczone, którym zatrzymacie, są mi zatrzymane. Więc tutaj ten Trybunał Miłosierdzia Bożego jest bardzo potrzebny. Ksiądz też potrzebuje spowiedzi przed drugim księdzem. Zauważmy, że 10 maja ta jawna jakby forma sprzeciwu przeciwko nauczaniu Kościoła katolickiego duchownych, na przykład w Niemczech, którzy na tle tak zwanych sześciokolorowych flag zaczęli błogosławić związki jednopłciowe. Ci księża bardzo często nie tylko nie spowiadają, ale już jest pokolenie, gdzie oni sami w życiu ani razu się nie wyspowiadali. Więc pytanie się rodzi, czy rzeczywiście to jeszcze jest Kościół katolicki, czy może to już jest Kościół katoludzki, ludzki, czyli może nawet katolucyferski. Więc tutaj trzeba by się zastanowić, którędy poszliśmy i z której drogi trzeba zejść, żeby wejść na ślady Chrystusa, żeby Go naśladować, żeby nie lekceważyć Chrystusa w sakramentach, w Najświętszym Sakramencie. Tu szczególnie też chodzi o przyjmowanie Komunii Świętej, żeby nie traktować Pana Jezusa jako coś niehigienicznego, coś, co może mnie zarazić. Trzeba Powrócić do tej formy oddawania czci Panu Bogu, która Mu się należy. Bogu należy się cześć. Święty Ireneusz z Lyonu przypomina, że chwałą człowieka jest widzieć Boga, oddawać Mu chwałę, żyć na Jego chwałę. I jeżeli żyjemy na chwałę Bożą, oddajemy Mu cześć, oddajemy Mu chwałę, chwalimy Go, Bóg może się nami pochwalić. Nawet gdy człowiek popełnia błędy i grzechy, ale nawraca się i powraca do Boga, to wtedy rzeczywiście pełnimy Jego wolę. Natomiast kiedy próbujemy się sami chwalić i chcemy, żeby Bóg nas pochwalił, my jesteśmy dobrzy ludzie, to możemy popaść w pychę. Święty Paweł, jak dzisiaj słyszeliśmy w drugim liście do Koryntian, napisał, że żeby go nie wynosił ogrom objawień, żeby nie popadł w pychę, został posłany do niego jakiś wysłannik szatana, który go policzkował, poniżał. Może to była jakaś słabość, jakiś rodzaj oskarżeń. Szatan mówił: zobacz, jak jesteś słaby, jaki jesteś grzeszny, jakie masz upadki. Ty się do niczego nie nadajesz, ty po co by w ogóle głosisz innym Jezusa, jak sam do końca nie potrafisz wypełnić Jego woli. Jesteś tak słaby. Sam przyznajesz, piszesz, że nieszczęsny ja człowiek, chcę dobra, a czynię zło, którego nie chcę. To mnie wyzwoli z tego ciała. A jednak święty Paweł wykorzystał te słabości, aby się nimi chlubić, aby się przed Bogiem upokorzyć, aby oddawać Bogu chwałę, pokazać, jak rzeczywiście w tej słabości moc Boga się doskonali, jak się objawia. I moi drodzy, chciejmy właśnie przyjmować tę moc Bożą, pomimo naszych słabości, pomimo tego, że diabeł nas oskarża, sami się oskarżamy, że inni nas oskarżają, to jednak w tym wszystkim Bóg przygotował dla nas wielką łaskę, wielką swoją miłość. Niech ta miłość wylewa się do naszych serc. Niech to Boże błogosławieństwo nam towarzyszy. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.